Szczęść Boże Państwa, moim gościem jest pan Jan Bodakowski, redaktor portalu Prawy.PL, miesięcznika Moja Rodzina. Chcemy dzisiaj porozmawiać może o pani ambasador, pani Mosbacher. Właśnie proszę.
Ja jestem bardzo krytyczny wobec pani ambasadorki Stanów Zjednoczonych. Uważam, że to obudził się w niej jakiś dybuk, jakaś reinkarnacja Nowosilcowa w Polsce, bo poczyna sobie tak, jakbyśmy byli kolonią Stanów Zjednoczonych i w interesie jakiegoś kapitału amerykańskiego po prostu blokuje bardzo pozytywne zmiany, które miały być w Polsce. Na przykład ostatnio
No widzimy, bo pan prezydent Trump bardzo wspiera Polskę i tak dalej. Nie wiadomo, czy wie o jej działaniach
właśnie jej działania są antypolskie i szkodliwe.
antypolskich,
Ostatnią takim przejawem tego był jej sprzeciw przeciwko repolonizacji mediów, bo ona czuje się w obowiązku reprezentować interesy kapitału amerykańskiego, który jest właścicielem TVN-u, i jest przeciwna temu, żeby w Polsce wprowadzono zasady takie same, jak są we wszystkich państwach
gdzie większość mediów jest w rękach danego narodu,
europejskich. W Niemczech, we Francji normą jest to, że media papierowe, cyfrowe są w rękach
danego kraju,
obywateli danego kraju. Nikt w ogóle nie dopuszcza do tego, żeby te media przeszły w ręce jakiegoś innego kraju, bo niestety takie media wtedy nie reprezentują interesów danego kraju, tylko interesy swojego kraju, a często te interesy mogą być sprzeczne z naszym interesem narodowym.
obce.
I po prostu to jest dostosowanie sytuacji, ta repolonizacja mediów jest dostosowaniem sytuacji Polski do cywilizowanych krajów, gdzie nie ma czegoś takiego jak w Polsce, że cała prasa lokalna jest w rękach niemieckich.
Ale przepraszam, to nie jest zadanie pani ambasador. Jej są inne zadania.
Tak, to jest po pierwsze powinniśmy pamiętać, że zasadą, że funkcją ambasadora jest reprezentowanie danego kraju, a nie ingerowanie w stan wewnętrzny naszego kraju.
Ambasadora. Sprawy wewnętrzne narodu danego.
A jest to już kolejny przejaw niedopuszczalnych działań pani Mosbacher. Innym przejawem było wspieranie bezpodstawnych roszczeń żydowskich. Przypomnijmy, że środowiska amerykańskie, środowiska żydowskie wzięły sobie z sufitu jakieś prawo i wbrew po prostu cywilizowanym zasadom ze wszystkich krajów chcą przejąć w Polsce własność, która bezspadkowe, czyli mienie tych Żydów, którzy zostali pomordowani przez Niemców w czasie II wojny światowej, którzy nie pozostawili swoich spadkobierców i to mienie przeszło na skarb państwa Polski, jest od kilkudziesięciu lat użytkowane przez Polaków.
Czyli mienie bezspadkowe. No ile włożyliśmy pieniędzy w to?
Gdybyśmy spełnili te roszczenia żydowskie, które opływają na 300 miliardów dolarów, to by Polacy w Polsce stali się niewolnikami, bo ktoś, kto nie ma własności, traci całkowitą własność, staje się faktycznym niewolnikiem.
To tak jakby było w obcym kraju, dany obywatel nie ma kogoś do spadku i jakby wtedy na przykład państwo polskie miało przejąć ten majątek. Nie ma czegoś tak, albo religia katolicka. Też nie, Kościół katolicki nie może. I tak samo tutaj religia żydowska chce przejąć to. Jest to skandal.
I trzecią taką bardzo poważnym, skandalicznym, niedopuszczalnym zachowaniem pani Mosbacher było i także innych, bardzo wielu innych ambasadorów w Polsce, było wsparcie dla tęczowej rewolucji. Co roku na ambasadzie amerykańskiej wywieszane są tęczowe szmaty. W tym roku nie było Parady Równości, ale w zeszłym roku pani Mosbacher popierała postulaty Parady Równości. I w tych postulatach przecież były postulaty i aborcji, i małżeństw homoseksualnych, i adopcji, i postulaty wpuszczania imigrantów do Polski. I to po prostu jest szokujące, że Stany Zjednoczone, z którymi my chcemy mieć dobre relacje, chcemy być przyjaciółmi, instalują u nas osobę, która działa na niekorzyść naszego państwa.
Dobrą współpracę.
I skandaliczne jest to, że nasz rząd zamiast dyscyplinować po każdym takim ekscesie panią Mosbacher, to siedzi jak trusia.
Ministerstwo Spraw Zagranicznych.
My nie możemy sobie pozwolić, jeżeli chcemy być
Autonomicznym krajem.
w dobrych relacjach ze Stanami Zjednoczonymi, to musimy jasno wskazać, że nie jesteśmy kolonią, że nie pozwalamy na to, żeby wrogo antypolską działalność tutaj pani Mosbacher prowadziła w naszym kraju. I to trzeba jednoznacznie Stanom Zjednoczonym przekazać.
No gdyby tak ambasador Polski w Niemczech czy gdzieś występował przeciwko strategii danego narodu, od razu by był wezwany na dywanik do Ministerstwa Spraw Zagranicznych. I tutaj, gdzie jest Ministerstwo Spraw Zagranicznych? Powinni ją wezwać na dywanik i koniec. Tego nie wolno pani robić, bo inna rola jest ambasadora. My mamy dobre stosunki z Ameryką, ze Stanami Zjednoczonymi i proszę nie wtrącać się w nasze sprawy narodowe, na naszą tożsamość narodową.
Bardzo dziękujemy.
Dziękujemy Państwu.
Zachęcamy wszystkich do lektury miesięcznika Moja Rodzina w kioskach i w urzędach pocztowych i do wizyty na portalu prawy.pl.
Miesięcznika Moja Rodzina i portalu w urzędach pocztowych. Dziękuję, szczęść Boże.